Hej siemanko, z tej strony Yandero, to kolejny tygodnik o informacjach oraz nowościach ze świata WoWa. Przypominam o streamach w każdy poniedziałek oraz czwartek o godzinie siedemnastej, a link do Twitcha znajdziecie w opisie pod filmem. W patchu dziesięć jeden pięć wypuszczony zostanie rzecz jasna megadungeon Dawn of the Infinite i na serwerze P T R ukazał się nowy setowy transmog w kolorze o motywie Infinite Smoków. Na ekranie teraz będziecie mieli pokazane, jak wyglądają te transmogi w armorze Cloth, Leather, Mail oraz Plate. Aby zdobyć ten set, trzeba będzie postarać się o achievement Put That Thing Back Where It Came From, który polega na zabiciu wszystkich bossów na dungeonie, przywróceniu czterech Time Lost artefaktów oraz nikt z party nie będzie mógł zginąć. I to wszystko za jednym podejściem, czyli na jednym runie. Ale plus jest taki, że za zdobycie tego achievementu to odblokujecie od razu wszystkie cztery typy armoru. Wykopany został także najprawdopodobniej nowy Battle Pet, który jest przeuroczy. Zresztą jak sami możecie zobaczyć. Jak już pewnie większość z was wie, jeśli interesuje się Classiciem Hardcore, to dwudziestego dziewiątego czerwca wyruszyły testy na serwerze P T R, gdzie możecie przetestować na oficjalny serwer Classic Hardcore do poziomu trzydziestego, do którego zostały wprowadzone zmiany, jeżeli chodzi o zasady. A tutaj szybciutka graficzka poglądowa, żebyście zobaczyli, jakie to są zasady. Bardzo fajną opcją jest duelowanie się na śmierć i życie, czyli typowe Mak'gora. W zapowiedzi najnowszego dodatku do gry Hearthstone o Tytanach ukazała się nowa postać o imieniu Amitus. Czy będzie to miało coś wspólnego z lore Warcrafta? Jeszcze nie wiadomo, ale myślę, że to ciekawy wątek i być może jest to nowa tytanka. Blizzard dodaje do oferty Amazon Prime Gaming kolejny rzadki przedmiot z kart T C G, a jest to Mount Swift Shore Strider wart kilkaset dolarów. A przynajmniej był tyle wart, bo teraz jego cena i rzadkość znacznie spadnie po tym, jakie są teraz do zdobycia praktycznie za darmo. Czas na odebranie tego mounta macie do dwudziestego siódmego lipca. Od kilku tygodni wiemy, że tegoroczny BlizzCon wreszcie się odbędzie w mieście Anaheim w stanie Kalifornii. I tak jak bilety są naprawdę strasznie drogie, bo najtańszy kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, a najdroższy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć, tak w tym roku BlizzCon będzie można obejrzeć za darmo na serwisach streamingowych. Czy będę streamował BlizzCon? Myślę, że tak, ale to jeszcze okaże się bliżej terminu, czyli gdzieś w połowie października. A teraz lorowy spoiler alert. Więc jeżeli nie chcecie wiedzieć, co się wydarzy w przyszłości lore World of Warcraft, to przewincie do minuty, którą macie pokazaną na ekranie. trzy, dwa, jeden, ostrzegałem. Kilka dni temu pojawił się cinematic, gdzie na samym początku możemy zobaczyć mamuśkę Alexstrasza, który przedstawia nam dialog pomiędzy nią a Nozdormu. Nozdormu, jak wszyscy dobrze wiemy, ma różne schizy i zaczyna doświadczać wizji, które bardzo go niepokoją. W swoich wizjach widzi Chrono Lord Deiosa, czyli ostatniego bossa Zul'Daman, oraz Iridikroona u jego boku. Nozdormu zdaje sobie sprawę, że prędzej czy później stanie się Infinite Smokiem, ale obawia się, że stanie się to prędzej niż myślał. A gdy tak się stanie...
The future will be lost. And so will I.
Czy jesteśmy na etapie historii, gdzie Nozdormu właśnie jest bliski do stania się Infinite Smokiem? Mam nadzieję, że nie, ale ciekaw jestem, jak rozwinie się ten wątek. Swoją drogą jest to zajebiście wykonany cinematic, którego serdecznie polecam obejrzeć.
Mag'har Orkowie otrzymają nowy pomarańczowy kolor oczu, a jeżeli chodzi o zmiany na dungeonach, to pojawią się ogromne nerfy. Od jutrzejszego resetu item z alchemii, który usuwał jedną dotkę na Mythic Plusach oraz rajdach, nie będzie już działał. Na dungeonie Brackenhide Hollow na pierwszym bossie Gushtooth będzie zadawał o dwadzieścia pięć procent mniej obrażeń z umiejętności Gush Frenzy, a ostatni boss dostaje nerfa do obrażeń z Withered Eruption w postaci dziesięć procent oraz Rotburst Totem, który przywołuje, będzie kastowany siedem sekund, a nie pięć. Na Halls of Infusion pierwszy boss będzie targetował teraz dwie osoby, a nie trzy z umiejętności Power Overload oraz obrażenia tego skilla zostają znerfione o trzydzieści trzy procent. Na Neltharusie Trash dostanie nerfa i niektóre moby będą miały mniej H P. Magma Tusk będzie miał o dziesięć procent mniej H P oraz otrzyma spore nerfy do obrażeń z takich umiejętności jak Magma Eruption, Lava Wave, Lava Spray oraz Magma Lob. Forge Master Gorek także otrzyma nerfa do H P w wysokości dziesięć procent oraz będzie mniej bił ze skilla Blazing Hammer, a ostatni boss otrzyma tego samego nerfa do H P co poprzednie bossy oraz obrażenia z Molten Gold zostaną znerfione o dwadzieścia procent. Na Neltharion Slayer jak zabijecie te małe robale, które zostawiają po sobie plamę, to obrażenia z nich nie będą już się skalować z poziomami kluczy Mythic Plus. Rokmora będzie mniej bił ze skilla Crystalline Ground oraz ady, które respią się w trakcie walki z tym bossem, będą miały o dwadzieścia pięć procent mniej H P. Trzeci boss, czyli Naraxas, także otrzyma nerfy do obrażeń z Toxic Retch w wysokości dwudziestu pięciu procent. Na kurewskim Uldamanie obrażenia na trzecim bossie z tej skurwiałej dotki Earthen Shards dostają nerfa o dwadzieścia procent, a Emberon dostanie wizualny update do skilla Seeking Flame. Jebać tego dunga. Jeżeli nie wiesz, drogi widzu, dlaczego tak nie cierpię tego dungeonu, to obejrzyj pierwszy sezon serii wbijania Keystone Hero od zera. A serię tę znajdziesz na moim kanale lub w prawym górnym rogu tego filmu. Na Azerocie Robal na Trashu będzie miał wydłużonego kasta Dark Echoes o pół sekundy, a na Vortex Pinnacle ostatni boss, który przywołuje Ada Skyfall Nova, będzie zadawał o dwadzieścia procent mniej obrażeń. Na tegoroczny event z Hallows End, czyli na ten halloweenowy event, została wykopana kustomizacja do naszych Dragon Ridingowych smoków, a jest to siodło z dynią na tyle. Kojarzycie najnowszego smoka z Trading Postu za zdobycie tysiąca czterystu punktów? Jeżeli nie, to jest to mount, za którego pomocą można latać po Dragon Isles, ale na dodatek można go kustomizować. A jeżeli mowa o Trading Poście, to przygotowałem dla was graficzkę, co znajdziecie tam w tym miesiącu. Na samym końcu standardowo, co nas czeka w nadchodzącym resecie. Brawl P V P w tym tygodniu to Warsong Scramble, rozpocznie się timewalkowy event z dodatku Warlords of Draenor i do odebrania będziecie mieli questa. Questem będzie polegał na tym samym co wszystkie timewalkowe questy z tego eventu, czyli trzeba będzie zrobić pięć timewalkowych dungeonów, a po oddaniu questa otrzymacie skrzynkę, z której poleci wam przedmiot na bodajże czterysta piętnastym item levelu. Przypominam o trwającym jeszcze evencie Welcome to the Sanctuary, który zwiększa zdobywanie expa oraz reputacji o pięćdziesiąt procent, a event potrwa jeszcze do jedenastego lipca. Affixami w tym tygodniu będą Tyrannical, Entangling oraz Bursting. World Bossem w tym tygodniu będzie Strundran oraz The Zakali Elders w Zaralek Caverns. Nie zapomnijcie odebrać nagród z Great Vaulta. Jak się podobało, to zostaw suba, łapę do góry albo w dół, w zależności od tego, jak się podobało, no i zapraszam was na swoje social media z opisu. Trzymajcie się, hej!